Siemanko, z tej strony Borsuk i witam was w odcinku informacyjnym. Mam do was do powiedzenia dwie rzeczy, powiem o trzech. Pierwsza jest taka, że chcę przejść na wysyłanie filmów codziennie o 16 godzinie, tak jak było wcześniej co drugi dzień, teraz będą codziennie. Jednak żeby to zrobić, muszę się ograniczyć do czasu filmu. Nie będą teraz filmy 30-minutowe powyżej, będą teraz od 15 do 20 mniej więcej minut, żeby mi było łatwiej, szybciej nagrywać. Tak więc będą teraz filmy codziennie o 16. Dzisiaj zaczynamy już właśnie z Kijkiem Prawdy, to jest druga właśnie rzecz, że dzisiaj już pojawi się odcinek, była lekka przerwa. Będzie kijek, jutro będzie Batman, 10-minutowy niestety, bo tam są autozapisy, a ja nie mogłem nagrywać dłużej, no po prostu, więc no niestety tak wyszło. I pojutrze jest znowu kijek. Na razie tyle mam nagrane, jeszcze dzisiaj coś tam dogram. Druga sprawa, dzisiaj będzie live na Hitboxie, zapraszam, link w opisie. I będziemy grać w League of Legends na <laughs> niskim poziomie, bo wbiłem 6. poziom. Tak, to jest moje trzecie konto, które będę wbijał 30 poziom, tak więc mam nadzieję, że wpadniecie i pośmiejecie się z mojego nubskiego skilla. No i to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że wam się takie informacje przydadzą i widzimy się o 16 w Kijku Prawdy i live będzie o 20, mniej więcej o 20. Tak więc widzimy się najpierw w Kijku, później na live'ie. Trzymajcie się, do potem.